Dzień dobry, witajcie, ja jestem Palion, a dzisiaj chciałem was zaprosić do vloga z soboty z Palionem. Fajnie, jakbyście zlajkowali ten film, czyli 600 lajków będzie kolejny film. No jutro dajmy, jutro będzie kolejny film, jeżeli wbicie 600 lajków jak najszybciej. I jeszcze zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo wiele osób tego nie robi, jak ogląda moje filmy, także dziękuję bardzo za wszystko. No i przechodzimy właśnie do tego vloga z soboty z Palionem. Jeszcze nie wiem, co dzisiaj będę robił, się zobaczy, się nagra i się okaże, tak? Także zapraszam. Kot chce jednak na dwór wyjść, no dobra. To się go puści, co? Idź, kocie. No idź. <laughs> Ale zimno teraz jest na dworze, masakra. Jezus, zimno jest. Co tam, kocie, powiesz, co? No co tam powiesz? Ja nie wiem, na co on czeka, ale se siedzi, nie? Fajne ujęcie będzie, kocie. Dobrze się układać. Jak to jest chyba prawilny youtuber nowy, widzicie to? Patrzcie, jak on gra fajną rolę w tym filmie. No kot chciał jednak coś zjeść, bo wrócił do domu. Czekajcie, tu mamy... Co to jest? Co my tu mamy? Chamska reklama, co? Winston. No nic. Zrobimy mu. Patrzcie, jak czeka. Ja nie wiem, jak koty mogą to jeść, co? <laughs> Jak one mogą to jeść? Dobra, trzymaj kot, bo ty już tutaj, tu już ciemno jest. No jedz, kocie, jedz. Jeszcze trochę i będzie 13 tysięcy. Wy to tak szybko wbijacie, że ja już po prostu nie nadążam. Chciałem wam bardzo podziękować za to, co teraz robicie, bo jest to niesamowite. No tak naprawdę nie nadążam w ogóle z jakimiś konkursami i tak dalej. W święta wam rozdam ogólnie właśnie Minecrafta Premium. Taki prezent ode mnie, żeby był coś tam, potem jeszcze będę pewnie rozdawał. Za to, co dla mnie robicie, to też dla was. No.
Już tam ogarnąłem się ogólnie, tam umyłem zęby i tak dalej, zjadłem coś. I co jeszcze dzisiaj będę robił? Pewnie no nagrywam teraz odcinek, za jakieś pewnie 2-3 godzinki zrobię sobie live'a. No i wbijemy może te 13 tysięcy, także będzie spoko, nie?
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen again. Never to be seen again. Never to be seen again. Never to be seen again.
Chciałem was jeszcze zaprosić tutaj na właśnie moją grupę. Jest to Zieloni Paliona, możecie tam wbijać sobie, już jest tylu członków, zobaczcie sobie, jest 1060 członków, śmiało dołączajcie, jest link w opisie też. I zapraszam jeszcze was na fanpage, już wam pokazuję, jak on wygląda, mój fanpage, czekajcie. Tak, na fanpage'a też możecie wbijać, jest aktualnie ile? 517 lajków pod fanpage'em, na fanpage'u. Także możecie śmiało wbijać, być aktywni tutaj na Facebooku też. Muszę sobie założyć jeszcze niestety Snapchata. A kiedy już założymy Snapchata i jeszcze Instagrama muszę założyć. Kurde, zawsze zapominam tego. Nie chce mi się tego założyć, albo teraz założę. Nie, jeszcze teraz nie będę zakładał, to się jeszcze wszystko obczeka, dobra. I czekajcie, bo jeszcze muszę, bo mi Tymbark zapłacił, to macie tutaj chamską reklamę Tymbarka, okej? Fajne, nie? Oglądałem, jak miałem, ile ja nie, nawet nie wiem, ile miałem lat. Czekajcie, patrzcie, nie śmiejcie się, nie możecie się śmiać, czekajcie, wezmę tutaj pod światło, aby lepiej to wyglądało. Uwaga! 3, 2, 1. 1. Czekajcie, ostrość, halo, panie, ostrość. Się ostrość gubi. O, jest, jest, patrzcie. Oje, mały Paweł. Mały Palion TV, zobaczcie.
Jak wyglądał skubany, co? <laughs> To zdjęcie wygląda, jakbym był rudy. Czemu na nagraniu to wygląda, jakbym był rudy, a w realu wygląda, jakbym był normalnie brunet, kurde. Jasne włosy mam, tak jakby kiedyś miałem. Ale to chamskie! Jestem rudy na zdjęciu. Piszcie, jeżeli to obejrzycie, to do tego momentu film ogląda... O kurde. <laughs> Jeżeli oglądacie do tego momentu film, piszcie Rudy Palion. W komentarzach piszcie, okej? I jak ja wyglądałem, kurde, to się całe łamie teraz. O nie. Całe się to łamie, świetnie. O Jezus, dobra, idę to odnieść, bo jeszcze całe to zepsuję. O kurde, to się kruszy. Czekajcie, muszę to odnieść. Dobra. A tak wyglądałem... O nie, znowu światło, nie, znowu światło. Tak wyglądałem, jak byłem w szóstej podstawówce. O nie, światło, o Jezu. Tak wyglądałem. Kurde, dużo się nie zmieniłem, co? Będziesz? 700 lajków wbiją, zobaczysz.
1000 zł.
Dla ciebie. 1000 nie, 1000 nie, 1000 nie, bo to jest vlog zwykły. Zobaczymy w sumie. 800, dobra. To jest 800. Już nie będę ci nagrywał. 800, tak? 800? 800 lajków.
Ale no, ja Nie, nie.
800 lajków. Tak, 800 lajków ma być. Kurde, ciemno tu jest. 800 lajków, patrzcie. Podaję jej rękę. 800 lajków. 800 lajków nagrywam z siostrą. Nagrywam, co? Ja już sobie jest, uwaga! Mamy 13 tysięcy! 13 tysięcy stykło. Pozdrawiajcie vloga, nie na vlogu będziecie. No, pozdrawiamy vloga. Tutaj to jest live za kulisami, zobaczcie. Robimy live'a za kulisami. Jest 13 tysięcy, styknęło, kurde. Patrzcie, ile jest osób na live, zobaczcie to. Ponad, nie wyostrzę tego, czekajcie. O, jest, jest. 257 osób. Prawie rekord, pozdrawiamy. O kurde, ale leci czat, nie?
Dzień dobry, ja jestem Palion i ogólnie... Nie wiem, czy widzicie tą parę, ale trochę zimno, ale nieważne. Tak postanowiłem, żeby do vloga jeszcze dodać może taką odrobinę piłki nożnej. I jeszcze chwila. Jeżeli chcecie, aby to była no osobno, patrz, tam jest bramka taka, nie? Na ogródku sobie będziemy grali. Jeżeli chcecie taki odcinek osobny jakby z piłki nożnej z kimś na przykład, a to napiszcie mi w komentarzu. <coughs> No. O Jezus, jakiś kaszel. <coughs> Może najpierw spróbujemy podbijać piłką 30 razy, to w sumie akurat easy i potem dopóki kiedy nie strzelimy okienka, to wtedy... No muszę ciągle strzelać, aż strzelę dopiero okno, nie? Dobra, czekajcie, lecimy. Dobra, podbijanie jest easy. No ja w ogóle jeszcze nie mam butów, w ogóle jakichś halówek, nic nie ubieram, po prostu zwykłe buty wyjściowe. Dobra, idziemy teraz próbować strzelać tam okienka, także lecimy. Dobra, udajmy, że było okienko, okej? No, blisko okienka, mniej więcej okienko, dajmy na to, dobra? O, zmachałem się, ale spoko. Także piszcie mi jeszcze raz, jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie osobnych. Osobnych odcinków po prostu, no, ze strzelania po prostu piłką. Teraz muszę się schylać, bo mam za niski statyw niestety. Także no, lecimy już do domu. <laughs>